Mężu drogi mój, ty szczęście moje, wolniej płynie czas, gdy my we dwoje i wciąż splecione są nasze dłonie. W ramionach tulisz mnie, me serce płonie. Mężu drogi mój, ty szczęście moje, wolniej płynie czas, gdy my we dwoje i wciąż splecione są nasze dłonie. W ramionach tulisz mnie, me serce płonie.
Madzie kocham jak siostrę i postanowiłem po prostu, bo nasza muzyka jest bardzo podobna. No, postanowiłem, że razem wystąpimy i...
Tak, Adaś mnie zaprosił, także jest bardzo mi miło i w końcu możemy na tej scenie zaśpiewać razem. Co prawda już wcześniej śpiewaliśmy troszeczkę, pamiętasz? W Polsce gdzieś tam graliśmy koncert.
Tak.
Było bardzo fajnie, lubimy ze sobą pracować, a poza tym prywatnie się bardzo lubimy i tak jak Adam wspomniał, traktujemy się jak brat i siostra.
Ale bez żadnych podtekstów.
Nie, no jak brat i, tak, jak brat i siostra. I mamy podobne pasje i mamy podobną wrażliwość muzyczną, także świetnie, myślę, się też dopasowujemy głosami.
Czy macie w planach jakieś wspólne projekty? Skoro tak bardzo się lubicie, lubicie ze sobą współpracować, to być może pora na jakiś wspólny utwór.
Tak, planujemy coś nagrać, prawda, Adasiu? Obiecałeś mi to i teraz przy wszystkich widzach proszę mi obiecać, że w końcu nagramy ten duet, bo ja go proszę już, proszę Państwa, bardzo długo lat, także...
Dzisiaj, tak, dzisiaj rozmawialiśmy na ten temat i myślę, że to w końcu dojdzie do skutku.
A tak w ogóle to jest moje marzenie, ponieważ uważam, że Adaś jest najlepszym wokalistą i naprawdę najlepszym wokalistą, mówię to świadomie, w disco polo, nie ma lepszego. I bardzo bym chciała, Adasiu, z tobą nagrać ten duet, to by był dla mnie zaszczyt.
To chyba miłe, że biorąc pod uwagę fakt, iż informacja o koncercie pojawiła się dosłownie kilka dni temu, tak wiele osób przybyło na to wydarzenie tutaj do klubu Rozrywki Krąg.
No jest tym bardziej nam bardzo miło, że tyle osób przybyło i mamy nadzieję, że będzie jeszcze więcej, ale no fajnie, no to było spontaniczne, to prawda, bo...
Może ja powiem.
<laughs> Dobra.
Po prostu tak, leżę sobie wieczorem przed telewizorem i tak myślę, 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 że po prostu miałem się spotkać z Magdą. Telefon, Magda, co ty robisz w czwartek? No, mam wolne. I proszę bardzo, no, dzisiaj tu jesteśmy.
A ja dla Adasia zrobię wszystko, prawie wszystko, więc jestem tutaj.
Wszystko, co Państwo robicie tu w kręgu, właśnie w czwartki, bo my ostatnio tylko w czwartki chodzimy, to jest trafiony pomysł.
To są te nagrody z pieczątkami, no i na pewno taki występ. Fakt. Jest to na pewno dobry pomysł dla kogoś, kto bardzo lubi tych wykonawców, ale jak ktoś przychodzi tu tylko potańczyć, to dzisiaj wyjątkowo jest dużo ludzi, właśnie dlatego, że są te występy. Więc na pewno to jest bardzo dobry pomysł.
Bardzo dobrze, to bo coś na żywo w końcu znam. Pana Adama Chrolę ze słyszenia, a z wizji jeszcze nie. Chcę zobaczyć na żywo i przeżyć to jakoś tak realnie bardziej.
Mam wolną chwilę, bo z reguły koncertuję w weekendy, no a w tygodniu, jeżeli mam wolną chwilę, no to spędzam czas z żoną albo z przyjaciółmi. No i dzisiaj jestem z Adamem tutaj. Zaprosił mnie, ponieważ już niedługo, tak jak pewnie wszyscy wiedzą, leci znowu do swojej żony do Stanów. No i dzisiaj jestem z nim, żeby na chwilę się spotkać i trochę spędzić z nim czas.
Powiedz, moja miła, czy ty kiedyś wrócisz do mnie? Tak jak powracają ptaki do swych starych gniazd. Zapraszam na parkiet. I jak dawniej będziesz chciała usiąść tuż koło mnie. I odnajdziesz wtedy cały kolorowy świat.